Siema. I siema baranki. Owieczki.
Baranki i owieczki.
Baranki i owieczki.
A tam takie malutkie, patrz. Koło tego drzewka.
Pierwszy film, jaki wstawiłem na YouTube, to były baranki nocą.
Były te same.
Te same, tylko że nocą.
Ta jest fajna, tam na wprost się patrzy. Zobacz.
Gdzie? Tam?
Tu, tu, tu.
No. I zaś następne zwierzaki, jakie wam pokazujemy.
Dwie takie malutkie.
Okay. A, to tylko małe, malutkie.
Teraz mają porę obiadową.
A, one zawsze mają porę obiadową chyba. <laughs> One zmieniają terytorium. Pola, no polany zmieniają. To na razie baranki. Lecimy dalej. Na razie siema.